Dzisiaj zabiorę Was do opuszczonego gospodarstwa. Na działce znajduje się większy dom mieszkalny oraz bardzo mały, tylko z jednym pomieszczeniem, a także garaż. W domu zachowało się jeszcze kilka elementów wyposażenia, jak między innymi łóżka, kredensy czy telewizor w bardzo ładnym stanie. Akurat zachodziło słońce i pięknie oświetlało wnętrza. Natomiast w garażu pozostało sporo butelek po alkoholu, czy chociażby wypiekacz do chleba firmy Mango. Cześć, witam na następnej wyprawie, na następnym urbexie. A znajdujemy się dzisiaj w opuszczonym domu. Tutaj wejście, oczywiście drzwi otwarte. A tu wcześniej już ktoś zdewastował, tak jak widzicie, wybita szyba. No tutaj mieliśmy łazienkę. Więc tak, wejście z zewnątrz było prosto do łazienki. No trochę tak dziwnie. Tutaj mamy szafkę. Czapka jeszcze W C. Tutaj była wanna. Dobra, ja tak na szybko bym przeszedł wszystkie pomieszczenia, aby zobaczyć, czy czasem nikogo tutaj nie ma. Porę roku mamy zimową. No to jak wiecie, jest chłodniej, więc osoby w kryzysie bezdomności mogą chować się przed tymi niskimi temperaturami. Więc zobaczymy, czy jesteśmy sami, czy nie. Tutaj telewizor. Ale dobra, nikogo nie ma, więc po kolei. Tam jak widzieliście na wstępie łazienka. Tutaj wanna, W C, zasłona.
A więc idziemy do następnego pomieszczenia. Tutaj kuchnia. Tak, tutaj była kuchnia. Jak widzicie, zostały jeszcze kafelki na ścianach niebieskie. Wszystko w kolorze niebieskim. Ściany także pomalowane na niebiesko. Instrukcja montażu i użytkowania elektrycznych ogrzewaczy wody. Mysłowickie Zakłady Urządzeń Elektromechanicznych. Kuchenki turystyczne na gaz płynny L P G. Na suficie mamy panele, jak widzicie, częściowo już odpadają, a nad drzwiami niewielki krzyżyk. No dzisiaj słonecznie. Słońce tutaj częściowo wpada do wewnątrz. Tutaj komoda. Kalendarz rok dwa tysiące czternasty. No tutaj wersalka. Myślę, że ktoś to przestawił. Chyba że była tu w kuchni, przy tej ścianie. Umywalki, jak widzicie, już brak. Została się tylko mikrofalówka. No i lodówka, taka niewielka. A tutaj mamy jeszcze słoiki, chociaż puste. Tutaj następna lodówka. Grzejnik zdemontowany. No a tutaj mamy pokój. Tutaj taka wykładzina wywieszona na ścianie. A tu panele na suficie. No to są już takie ładniejsze, w ładniejszym kolorze i w lepszym oczywiście stanie.
Sztuczne kwiaty. Szafa, ale w szafie nic już nie ma oprócz wieszaków. Następne łóżko. Poduszki. A tutaj, tak jak widzicie, zachował się jeszcze żyrandol. To na zewnątrz jeszcze jedno takie niewielkie pomieszczenie jest, ale to za moment tam zajrzymy także. Patrzcie, mamy jeszcze telewizor. Telewizor Silvercrest. No ten domek znajduje się przy drodze. Przejeżdżają tu co chwilę samochody. I tak jak mówiłem, naprzeciwko znajduje się zakład. Dzisiaj mamy sobotę. Jest on czynny. Tutaj obraz świętego Jana Pawła drugiego. Jak widzicie, już sufit przecieka, woda na ścianie. Tutaj następne pomieszczenie. Patrzcie, jaka niewielka choinka z figurką Pana Jezusa. Ładnie to wygląda. Tutaj bombka. Tutaj mamy apteczkę. Za wiele się tutaj nie pozostało. Jakiś samochód tutaj e, zatrzymał się na chwilę. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie.
A zostało nam jeszcze zwiedzić tylko na zewnątrz. Oczywiście drzwi zamykamy za sobą. Tutaj już jest wszystko rozwalone, więc wejście bezproblemowe. Znowu słyszę pojazd. Jak widzicie, dość spora działka. A tutaj jakiegoś typu pomieszczenie gospodarcze. Takie siatki, półki siatek wykonane. Ale tutaj pusto.
Tutaj nie wiem, basen, czy co tutaj mogło się znajdować, nie chcę się za bardzo wychylać, bo tak jak mówię, naprzeciwko jest działająca firma. Powoli słońce zachodzi. No a tutaj mamy garaż. Tutaj półki, tak jak widzicie, słoiki. Tutaj już mamy przetwory. Telewizor. Można tutaj podejść bliżej. Piwo premium, Kelt. Patrzcie, tutaj urządzenie kupione na Mango, tyle zakupy.
Mamy tutaj szkła, płytek. Ja nie chcę zbytnio hałasować, no ale jest zagracone niestety. Lodówka, jeszcze parę słoików wewnątrz. Doppelherz, Energovital, tonik. Te deski już niezbyt w dobrym stanie. Lodówka Electrolux. Zostało nam jeszcze jedno pomieszczenie. Jeszcze jeden niewielki budynek. Było przymknięte, więc przymykamy. Tutaj byliśmy wcześniej, wejście do łazienki. Odkurzacz rozwalony. Szkło wszystko rozwalone. Tu jest z tamtej strony wejście, ale będę nie rzucać się w oczy. Może bym sobie wszedł tędy. Tutaj mamy wejście.
Piec kaflowy, no jeden taki pokój, ale ogrzewany, więc, więc było tu ciepło. Łóżko. Tutaj radio prawdopodobnie. Jeszcze jakaś kurtka. Paczki po papierosach. Classic. Nevada. Wolna sobota, akurat w moim przypadku. Także dzisiaj jest wolna sobota. No i wybrałem się na zwiedzanie na Urbex, aby nagrać dla Was materiał. Dobra, wszystko mamy zwiedzone. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.